Wyobraź sobie taką scenę. Wchodzisz do domu, oczekując typowego powitania od swojego psa. Ale dziś twój pies nie tylko podbiega, szczekając i merdając ogonem. Zamiast tego, z merdającym ogonem, bystrymi oczami i swoją ulubioną zabawką dumnie w pysku, upuszcza ją u twoich stóp lub delikatnie kładzie w twojej dłoni, czekając na twoją reakcję. Możesz pomyśleć, że to tylko zabawny sposób na przywitanie, ale w tej jednej chwili kryje się cały świat uczuć, instynktów i sposobów komunikacji. Dlaczego psy przynoszą nam zabawki? I co tak naprawdę próbują nam powiedzieć? W dzisiejszym filmie poznasz niesamowitą naukę i ukryte uczucia kryjące się za tym radosnym rytuałem psów. Od starych instynktów po współczesne więzi rodzinne. Wchodzimy głębiej niż kiedykolwiek wcześniej, więc zostań z nami do końca, aby poznać dodatkową wskazówkę, która może zamienić każde dostarczenie zabawki w chwilę prawdziwej więzi między tobą a twoim najlepszym przyjacielem. Jeśli chcesz odkryć jeszcze więcej sekretów psiego umysłu i serca, polub ten film i zasubskrybuj kanał już teraz. Dołącz do naszej watachy miłośników psów, aby otrzymywać oparte na nauce wskazówki i najbardziej inspirujące historie z życia wzięte co tydzień. Na długo zanim psy zaczęły spać w naszych łóżkach, ich dzicy przodkowie polegali na dzieleniu się, by przetrwać. W watachach wilków członkowie przynoszą innym jedzenie, kości lub specjalne przedmioty jako znak pokoju i przynależności. Ten rytuał wzmacnia ich relacje i utrzymuje pokój. Kiedy więc twój pies przynosi ci dziś swoją ulubioną piłkę, pluszaka czy piszczącą zabawkę, odgrywa ten stary rytuał, ale ty jesteś dla niego wybraną rodziną. To nie tylko zabawa, to więź, lojalność i zaufanie, które rosło przez tysiące lat. Przyjmując ich prezent, wzmacniasz tę więź i stajesz się jeszcze ważniejszą częścią świata swojego psa. Czy zauważyłeś, jak twój pies czasem z dumą prezentuje ci swoją zabawkę z wysoko machającym ogonem i oczami błyszczącymi z ekscytacji? To nie tylko próba zwrócenia uwagi, to pokazanie, jak bardzo są dumni. Badania naukowe pokazują, że psy dostają dawkę dopaminy i oksytocyny, hormonów szczęścia i więzi, gdy dobrze reagujesz na ich ofertę. Dla twojego psa dzielenie się swoją specjalną zabawką jest jak pokazywanie medalu lub trofeum. Patrz, co mam. Kiedy świętujesz z nimi, radosnym głosem, szybkim rzutem, a nawet uśmiechem, budujesz ich pewność siebie i pomagasz im połączyć dzielenie się z czystą radością. Dla wielu psów przyniesienie zabawki to wyraźne zaproszenie do zabawy.
Psy to bardzo społeczne zwierzęta, a zabawa jest dla nich najważniejszym sposobem na budowanie relacji z tymi, którym ufają najbardziej. Badania pokazują, że psy nie bawią się z byle kim. To zaproszenie jest zazwyczaj zarezerwowane dla ich ulubionej osoby. Zabawka jest mostem między tobą a twoim psem, sygnalizując: wybieram ciebie, żeby się ze mną pobawić. Odpowiedź, nawet jeśli tylko na minutę lub dwie, tworzy emocjonalną pętlę. Twój pies czuje się doceniony, oboje wydzielacie hormony szczęścia, a wasza więź staje się silniejsza z każdą rundą aportowania czy przeciągania liny. Przyniesienie zabawki nie zawsze oznacza tylko ekscytację. Czasem chodzi o pocieszenie. Psy mogą podnieść zabawkę i przynieść ci ją w trakcie lub po stresujących wydarzeniach, takich jak burze, fajerwerki, wizyty gości, a nawet długi dzień w samotności. Behawioraliści twierdzą, że noszenie, gryzienie lub oferowanie zabawki pomaga psom się uspokoić. To ich sposób na powiedzenie: jestem zdenerwowany, ale bycie blisko ciebie i dzielenie się moją ulubioną rzeczą pomaga mi czuć się bezpiecznie. Kiedy zauważysz to zachowanie po stresującym wydarzeniu, twoja spokojna reakcja może szybko zamienić niepokój w komfort. Psy nie oddają swoich skarbów byle komu. Jeśli twój pies oferuje ci swoją absolutnie ulubioną zabawkę, tę, której pilnuje przed innymi zwierzętami lub chowa w swoim posłaniu, to głęboki znak zaufania. To ich sposób na powiedzenie: jesteś dla mnie ważniejszy niż moja najcenniejsza własność. Badania przeprowadzone przez ekspertów od zachowań zwierząt wykazały, że to zachowanie jest najczęstsze u psów, które mają silną, bezpieczną więź ze swoimi właścicielami. Aby zbudować to zaufanie, obchodź się z zabawką delikatnie i zawsze nagradzaj dzielenie się psa łagodną pochwałą lub pieszczotą. Niektóre psy przynoszą zabawki w ramach rytuału pokaż i opowiedz, zwłaszcza szczenięta lub inteligentne dorosłe psy szukające stymulacji umysłowej. Może twój pies paraduje po domu z nową zabawką albo zrzuca ją na twoje kolana z wyczekującym spojrzeniem. To ich sposób na powiedzenie spójrz, co znalazłem, albo nawet chcesz ze mną zagrać w tę grę? Zachęcanie do tego rodzaju komunikacji poprzez pozytywną uwagę, smakołyki lub interaktywną zabawę buduje pewność siebie psa i utrzymuje jego umysł bystrym i zaangażowanym. Czasem przyniesienie zabawki to subtelna prośba o pomoc. Może zabawka utknęła, trzeba ją rzucić, albo po prostu potrzebuje twojej uwagi, żeby ożyć.
Psy są ekspertami w odczytywaniu ludzkich sygnałów i często będą szukać Twojego zaangażowania, gdy chcą rozwiązać problem. Odpowiadanie na te zaproszenia zachęca do współpracy i przypomina Twojemu psu, że zawsze jesteś tam, aby wspierać i wchodzić w interakcję, a nie tylko obserwować. Nic dziwnego, że retrievery, spaniele i psy pasterskie częściej przynoszą zabawki. Wynika to z pokoleń starannej hodowli pod kątem aportowania, noszenia i przynoszenia przedmiotów. Ale nawet rasy psów, które nie były hodowane do aportowania, mogą okazywać to zachowanie jako znak miłości lub ciekawości. Liczy się także osobowość każdego psa. Niektóre nieśmiałe psy używają przynoszenia zabawki jako sposobu na nawiązanie kontaktu z innymi, podczas gdy odważne psy robią to, aby rozpocząć zabawę lub pochwalić się nowymi znaleziskami. Niezależnie od tego, jakiego masz psa, zachęcanie go do dzielenia się zabawkami może pomóc mu wykorzystać swoją energię i emocje w zdrowy, dobry sposób. Psy są stworzeniami przyzwyczajonymi do rutyny. Wielu właścicieli zauważa, że ich pies przynosi im zabawkę o tej samej porze każdego dnia. Gdy się budzisz, wracasz z pracy lub przed snem. Te rutyny pomagają twojemu psu czuć się bezpiecznie i dają mu poczucie stabilności i ekscytacji. Kiedy odpowiadasz szybką zabawą lub dziękuję, te chwile stają się jeszcze bardziej wyjątkowe, pomagając twojemu psu czuć się dostrzeżonym i docenionym każdego dnia. Nie każdy pies jest darczyńcą zabawek. Niektóre wolą okazywać swoją miłość, opierając się o ciebie, podążając za tobą z pokoju do pokoju lub siedząc blisko. I to jest całkowicie normalne. Możesz zachęcać do dzielenia się zabawkami, nagradzając każdy mały wysiłek, zabawkę położoną w pobliżu, zabawne szturchnięcie lub po prostu podniesienie zabawki w twojej obecności. Skup się na budowaniu waszej wyjątkowej więzi i znajdowaniu rutyn, które są naturalne dla osobowości twojego psa. Chcecie, żeby dzielenie się zabawkami stało się waszą codzienną, radosną rutyną? Zawsze reagujcie pozytywnie, gdy pies przyniesie zabawkę. Chwalcie go, bawcie się z nim. Używajcie ulubionych zwrotów, na przykład dobrze piesku. Często zmieniajcie zabawki, żeby utrzymać jego zainteresowanie. Nigdy nie każcie ani nie ignorujcie dzielenia się zabawkami. Nawet szybkie dobrze znaczy dla psa cały świat. Konsekwentne, łagodne reakcje zmieniają oddawanie zabawek w źródło psiej dumy i codziennej radości. Możecie wykorzystać momenty, gdy pies oferuje zabawki, jako okazję do treningu. Spróbujcie dodać komendy takie jak daj, puść lub przynieś.
Nagradzajcie prawidłowe zachowanie od razu zabawą, pieszczotami lub smakołykami. To nie tylko pomaga w posłuszeństwie, ale także zamienia każdą chwilę dzielenia się zabawkami w mini lekcję, która buduje pewność siebie i zaufanie. Z czasem wasz pies uczy się, że przyjście do was i dzielenie się zawsze prowadzi do pozytywnych doświadczeń. Czy wiedzieliście, że w niektórych kulturach psy przynoszące dary są postrzegane jako symbole szczęścia, wdzięczności lub ochrony? Starożytni Egipcjanie przedstawiali psy ofiarowujące dary faraonom. Dziś wiralowe filmiki, na których psy przynoszą zabawki gościom lub noworodkom, zdobywają miliony wyświetleń, udowadniając, że to uniwersalny znak uczucia, a nie tylko sztuczka. A dzisiejsi naukowcy wykorzystują dzielenie się zabawkami jako oznakę silnej inteligencji społecznej w badaniach nad tym, jak mądre są psy.
Są chwile, gdy twój pies przynosi ci zabawkę nie tylko po to, by się bawić, ale by szukać pocieszenia lub pomocy, albo po prostu, by na nowo nawiązać kontakt. Może byłeś zajęty lub byłeś poza domem, a zabawka jest jak oferta pokoju. Tęskniłem za tobą. Bądźmy znowu blisko. Zwracając uwagę na te sygnały i odpowiadając z delikatnością, zamieniasz prosty gest w moment uzdrowienia i odnowionego zaufania. Oto profesjonalna wskazówka. Połącz przynoszenie zabawki przez psa z czułym rytuałem. Usiądź z psem. Weź zabawkę i pogłaszcz go delikatnie. Powiedz czułe słowa lub zagraj w krótką zabawę. Możesz nawet stworzyć unikalne zdanie, na przykład dzięki za prezent. Z czasem twój pies będzie oczekiwał nie tylko zabawy, ale i bliskości, która się z nią wiąże. To sprawia, że każde przyniesienie zabawki jest codziennym świętowaniem waszej więzi. Więc następnym razem, gdy twój pies przyniesie ci zabawkę, pamiętaj, to nie tylko zabawa czy szukanie uwagi. To wyraz miłości, zaufania, dumy, pocieszenia i społeczny rytuał, którego korzenie sięgają początków relacji człowiek-pies. Odpowiadając z entuzjazmem i wdzięcznością, odblokowujesz głębszy poziom komunikacji i zaufania, który przetrwa całe życie. Chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej o sekretnych zachowaniach twojego psa? Kliknij teraz następny film na ekranie, aby wyruszyć w podróż do umysłów i serc psów. A jeśli ten film wywołał uśmiech na twojej twarzy, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej cotygodniowych historii, które celebrują wyjątkowy język psów. Dziękujemy za to, że jesteście najważniejszym punktem dnia waszego psa.